Nowo uruchomione Centrum Badawczo-Rozwojowe z układem zasilania oparte o przetwornicę częstotliwości VACON® NXP oferuje nam badanie maszyn o różnym zakresie mocy i napięciach znamionowych sięgających do 15 kV. Płyta badawcza o powierzchni 72 m2 została zaprojektowana w ten sposób, by umożliwić badanie maszyn o łącznej masie sięgającej 60 ton. Możemy badać silniki chłodzone powietrzem, jak i wodą o regulowanym maksymalnym przepływie 550 litrów na minutę, a także silniki z łożyskami ślizgowymi, gdzie wymagany jest przepływ oleju. Podstawowym celem powstania Centrum Badawczo-Rozwojowego było badanie maszyn wyprodukowanych w EMIT. Jednakże z możliwości badawczych mogą korzystać placówki naukowe, a także właściciele silników innych producentów, którzy chcieliby potwierdzić parametry silnika, chociażby po przeprowadzonym remoncie.
Podstawowym elementem jest systemowy układ napędowy oparty o przetwornicę częstotliwości VACON® NXP. Cały system zbudowany jest łącznie z 10 inwerterów mocy połączonych wspólną szyną DC. Sumaryczna moc poszczególnych modułów wynosi 15 MW i łączny prąd, jaki można by uzyskać z tych modułów, to 17 kA. Cały system jest chłodzony cieczą, a całkowita długość szaf wraz z wymiennikami do ich chłodzenia to 14 metrów.
Jeśli chodzi o inwertery mocy, na bezpośredni napęd silnika i generatora przypadają po 4 moduły, z kolei dwa następne tworzą układ prostownika dwukierunkowego pracującego w systemie AFE, aktywnego mostka prostowniczego. Dzięki temu nadmiar energii może być zwracany do sieci, a poziom harmonicznych jest bardzo niski. Każdy z układów napędowych ma moc 6 MW. W sumie poziom mocy systemu jest równy potrzebom niedużego miasteczka, czyli 3000 gospodarstw domowych.
Centrum jest innowacją na skalę naszego regionu. Z tego powodu prace nad powstaniem i uruchomieniem trwały łącznie kilka lat. Koncepcja, projekt i zintegrowanie systemu wymagały setek godzin pracy i zaangażowania wszystkich partnerów.
Wykorzystano tzw. układ mocy krążącej, a precyzyjniej układ przetwornicy ze zwrotem energii do sieci, który znacząco ogranicza zużycie energii. Testowany w danym momencie silnik napędza generator, który wytwarza energię trafiającą poprzez szynę DC do inwertera silnikowego i ponownie do testowanego silnika. Energia krąży więc cały czas w układzie, a z sieci zewnętrznej pobierana jest tylko część potrzebna do uzupełnienia strat, wynoszących do 15%. Dla przykładu, przy testowaniu silnika o mocy 3 MW energia pobierana z sieci to tylko 450 kW. To niemal sześciokrotnie niższe koszty energii. Dzięki funkcjonalnościom możemy nie tylko sprawdzać, czy parametry są zgodne z normami dotyczącymi maszyn elektrycznych, ale także wykraczać poza dzisiejsze standardy.
Na miejscu silniki są analizowane również za pomocą urządzeń do badania wyładowań niezupełnych oraz układu do badania klatek wirników. Dla klientów jest to o tyle ważne, że pozwala zapobiegać nieoczekiwanym awariom, a zatem eliminuje przestoje i zmniejsza koszty utrzymania.
Zależało nam na miejscu, które z jednej strony ułatwi tworzenie innowacyjnych maszyn elektrycznych, a z drugiej strony będzie uniwersalnym centrum badawczym dla silników naszych obecnych i przyszłych partnerów. Testujemy silniki o szerokim zakresie mocy, o różnych napięciach znamionowych. Możemy z powodzeniem testować maszynę, której masa jednostkowa sięga nawet 30 ton. Dzięki układowi regeneracyjnemu nasze centrum jest dodatkowo efektywne energetycznie i działa zgodnie z ideą zrównoważonego rozwoju.